Witaj w medytacji odprężenia i zwolnienia tempa zabieganego życia. Ten czas jest tylko dla Ciebie. Moment, żeby się zatrzymać, oddychać, przypomnieć sobie o tym, że jesteś tu i teraz. Moment, żeby celebrować obecną chwilę, Twój oddech i to, że jesteś drogocenną częścią wszechświata. Możesz wykonać tą medytację kiedykolwiek zechcesz i gdziekolwiek jest to dla Ciebie komfortowe. Możesz zatrzymać się i wsłuchać się w siebie o każdej porze i w każdym miejscu. To jest Twój czas. Znajdź cichą przestrzeń, w której nikt nie będzie Ci przeszkadzał. Usiądź wygodnie na krześle lub na poduszce ze skrzyżowanymi nogami. Delikatnie zamknij oczy. Zacznij od głębokiego wdechu i powolnego wydechu. Pozwól swojemu ciału zrelaksować się z każdym oddechem. Poczuj ciężar swojego ciała oparty na podłodze lub na krześle. Poczuj, że jesteś tu i teraz. Wdychaj powietrze głęboko i powoli przez nos, całkowicie wypełniając płuca. Wstrzymaj oddech, licząc do 3. Delikatnie i całkowicie wypuść powietrze przez usta, uwalniając całe napięcie. Powtórz ten oddech 5 razy, skupiając się wyłącznie na oddechu. Głęboki wdech. 1, 2, 3. Wydech przez usta. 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 Oddychaj.
Skieruj swoją uwagę na czubek głowy. Zwróć uwagę na wszelkie doznania w swoim ciele. Stopniowo przenoś swoją uwagę w dół, na czoło, twoje oczy, policzki i żuchwę. Jeśli zauważysz napięcie, delikatnie poproś swoje ciało, żeby się od niego uwolniło. Oddychaj. Kontynuuj podróż przez swoje ciało, szyję, twoje ramiona, ręce, dłonie, klatkę piersiową, twoje plecy, brzuch, biodra, nogi i stopy. Nie spiesz się. Poczuj każdą część swojego ciała. Oddychaj. Wyobraź sobie falę spokoju, powoli spływającą od czubka twojej głowy do palców u stóp. Z każdym oddechem ta fala zalewa cię, przynosząc spokój i odprężenie. Oczami wyobraźni zobacz siebie w spokojnym miejscu, na przykład na cichej plaży lub w spokojnym ogrodzie. Poczuj, jak otoczenie koi twoje zmysły. Powtarzaj w myślach. Z każdym oddechem pozwalam sobie zwolnić. Jestem tutaj, w tej chwili. Czuję spokój i równowagę. Z każdym wydechem uwalniam cały stres i napięcie. Oddychaj głęboko. Powróć swoją świadomością do obecnej chwili. Poczuj otoczenie, w którym się znajdujesz. Porusz palcami u rąk i nóg. A kiedy poczujesz gotowość, otwórz oczy. Poświęć chwilę, aby zauważyć, jak się czujesz. Potwierdź spokój w swoim ciele i umyśle. Oddychaj.
Dziękuję Ci za ten czas. Ty również podziękuj sobie za czas spędzony ze sobą tu i teraz. To jest cenny czas. Twój czas. Zabierz ze sobą ten spokój i uczucie odprężenia i pielęgnuj je w sobie, bo to one dają Ci równowagę i siłę, żeby w zgodzie ze sobą iść przez życie.